Hejka, tu Weronika. Ogólnie to jest mój pierwszy film na tym kanale i chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć o książkach, które mam na swojej półce i jeszcze niestety ich nie przeczytałam, ale mam je w planie i są to książki fantastyczne i jestem bardzo ich ciekawa. Właśnie chciałabym zobaczyć też, czy są to jacyś fani tych serii, <clears throat> czy możecie polecić. Pierwszą książką jest, tam jest moja biblioteczka by the way. Pierwszą książką jest Dom Trzepoczących Skrzydeł od Olivii Wildenstein i nie pamiętam zbytnio fabuły. Wiem, że mi się wyświetlała bardzo często na TikToku i miałam takie, że dobra, przeczytam, zobaczymy, ale jakoś tak czytałam jakieś inne serie i kompletnie zapomniałam i mam pierwszy tom tutaj u siebie, papierowej wersji. Jest 16+. Jestem ciekawa, ale no niestety nie mogę nic wam zbytnio powiedzieć o niej, bo po prostu nie ogarniam. Ale wiem, że to było jakiś też romantasy albo fantasy z wątkiem romantycznym. <clears throat> Drugą książką, serią raczej, jest Miasto Kości i to jest w sumie taka już trochę starsza książka, bo była popularna jakoś, nie wiem, z 10 lat temu i ja sama oglądałam film i serio był fajny, ale też to jest 2 lata temu. I no, to jest z trylogii Dary Anioła, Siostra, brat i te sprawy. Jeśli ktoś poleca, to proszę zmotywujcie mnie, bo naprawdę ja chciałam to przeczytać, ale mam 1000 innych serii do przeczytania i książek i po prostu nie mam teraz motywacji. I to też ma trochę tych części, więc tak. Następną książką są Kosiarze. No i ta książka sama w sobie wydaje mi się bardzo ciekawa. Też słyszałam bardzo dużo fajnych opinii na TikToku i też dużo osób polecało ogólnie na YouTubie, też jak słuchałam. No i z tego co wiem, to drugi tom jest podobno albo ludzie go kochają, albo nienawidzą, albo jest po prostu gorszy od pierwszej, ale pierwsza jest podobno bardzo fajna. No więc też jestem bardzo ciekawa. Tutaj ogólnie to chodzi mniej więcej o to, że jest jakiś świat bez chorób, bez głodu i tam są kosiarze, którzy muszą zabijać te osoby. Nie wiem dokładnie, jak to działa, ale też mnie bardzo zainteresowała. I też to nie jest taka typowa książka z jakimś rozwiniętym wątkiem romantycznym, tylko z bardziej rozbudowanym fantastyką. Następną książką jest, może akurat jej jakoś bardzo nie kojarzycie, bo ona nie była aż taka popularna w mediach, w BookToku i w ogóle. Ale jest to Przebudzenie powietrza od Elizy Kowy i sama jakoś teraz nie mam zbytnio ochoty jej czytać. No jakby też nie pamiętam już, o co tam chodziło. Pamiętam, że mi się wyświetlały filmiki na TikToku. Ludzie mówili, że no, że jest fajna seria fantasy i też taka rozbudowana, ale później trochę o niej ucichło i miałam takie, że no dobra, zobaczymy.
Następną serią jest Crave i to taka nietypowa fantastyka od Tracy Wolff. Strasznie dużo mi się jej wyświetlało i kupiłam tak trochę nagle, bo dostałam jakieś tam karty do Empiku i miałam takie, że dobra, zobaczymy, może będzie fajnie. Mam nawet, nie wiem, czy tam widać, ale jest tam druga część i... A, no jeszcze się w ogóle nasłuchałam, że ta autorka została posądzona o plagiat chyba, albo że w ogóle o kradnięcie historii jakiejś innej autorki, więc to jest też takie mocno ciekawe i nie wiem, czy będą wydawane inne części. No i o końcu to się dzieje w takim świecie typowo fantastycznym, ale w jakiejś akademii i tak dalej. I też mnie bardzo zainteresowało, więc muszę kiedyś przeczytać, ale też nie wiem kiedy. No i następną częścią to jest chyba z dylogii, jest Okno skąpane w mroku. Też tyle się nasłuchałam dobrych opinii o tej książce. I też jest 16+, nie wiem, czy inne tam były oznaczone, nie spatrzyłam. I mnie bardzo zainteresował wątek tego koszmaru w głowie głównej bohaterki. Więc zobaczymy. To jest w miarę wysoko, znaczy tak blisko mojego to be read. Wyszła już druga część, chyba. Ale słyszałam, że wyszła druga część i zastanawiam się właśnie, czy ją teraz czytać, czy później, bo jest bardzo dużo fajnych opinii. Następną w miarę popularną książkę, którą widziałam na BookToku, jest Zniewolony Książę. I ona może być trochę, jakby to powiedzieć, troszeczkę kontrowersyjna, bo to jest związek dwóch mężczyzn, chociaż no już w tych czasach to nie jest takie kontrowersyjne. No ale ja najczęściej nie czytam takich książek. Bardzo mnie to ciekawi, jak to będzie mi się podobało, czy mi w ogóle ta książka przypadnie do gustu. Więc zobaczymy. To też jest chyba, nie wiem, dylogia albo seria. Ale zaliczam to do serii fantastycznych, bo to też jest jakaś taka rozbudowana historia. I no, zobaczymy. Następną serią jest Królestwo Mostu. Ona była popularna jakoś, myślę, że nawet na tym starym BookToku, czyli że już trochę wcześniej i widziałam też dużo o niej dobrego. I jakoś tak 2 czy 3 lata temu, chociaż nie wiem, czy ja powinnam to wtedy czytać, ale już szczerze mało pamiętam. Płynnie się to czytało. Wiem, że relacja między tymi bohaterami strasznie była dla mnie interesująca, wciągnęłam się w tą książkę, ale była tam sytuacja, że główni bohaterzy mieli jakąś taką strasznie dla mnie żenującą sytuację, że główna bohaterka coś zrobiła i to miało wyjść na światło dzienne. I tak się zażenowałam, że po prostu przestałam czytać i żałuję, bo myślę, że to może być jedna z moich ulubionych serii, bo tam to są chyba dwie części o tej samej parze, a później są z tego samego uniwersum następne osoby, jakby historia innych osób, więc jestem bardzo ciekawa i też muszę to przeczytać. Następną serią jest książką, serią Wszyscy jesteśmy łotrami. Opowiada właśnie o jakichś zmaganiach bohaterów, Hunger Games vibes. Ale słyszałam strasznie podzielone recenzje. Różne osoby mówiły, że ta seria jest spoko. Inne mówiły, że druga część jest w ogóle straszna i że nie powinno się jej czytać, ale no ja też nie wiem i mam dwie części i chciałabym zobaczyć, jak to wygląda i chciałabym sama ocenić. Więc jak już wspomniałam wcześniej, Igrzyska Śmierci, to mam wersję po angielsku, bo staram się przerzucać na serię i książki po angielsku. Jestem ciekawa, bo oglądałam wszystkie filmy Igrzysk Śmierci, wszystkie części i przynajmniej z 2-3 razy i bardzo mi się podobało. Oprócz ostatniej części, bo jakoś tak nie zabrałam się za to, ale mam w planach. Seria jest popularna bardzo i tak samo chyba z Więźniem Labiryntu, ale niestety nie mam w papierowej wersji. Filmy też mi się podobały. <laughs> Trzy części tam chyba były, jeśli dobrze pamiętam. Więc też jestem bardzo ciekawa, bo to jest taki klasyk fantastyki, klasyk takich igrzysk. To sobie od Igrzysk Śmierci, mam wrażenie, poszły później falowo różne książki o turniejach, tak samo jak właśnie Jesteśmy Łotrami, Wszyscy jesteśmy Łotrami. To chyba na tyle. Postaram się pokazać wszystkie te moje serie. Na pewno są jeszcze jakieś, ale które zaczęłam, ale to raczej te takie bardziej popularne i które mam na półce. Więc jeśli ktoś dotarł do końca, <laughs> bo mówię, wiem, że mówię czasami troszeczkę chaotycznie, ale mam nadzieję, że jak będę nagrywać, to mój poziom lekko wzrośnie i też spróbuję to lekko zedytować. Więc możecie zostawić jakiś komentarz, jeśli lubicie tę serię i jakiś tam łapkę w górę, <laughs> jeśli Wam się oczywiście podobało. No więc.